Siema, ja jestem Koza, kanał y, Koza Stream jest to, a też poza tym, że moja składnia jest fatalna, to moja fryzura też pozostawia wiele do życzenia. Więc ogólnie rzecz biorąc jest tragedia, ale mam nadzieję, że mimo to zostawisz łapkę w górę i suba. No już jakby jak kliknąłeś na film, to co ci szkodzi? No i kierując się tą zasadą, moglibyśmy zgodzić się na sprzedaż Vagnomana i Christensena, no bo skoro już sprzedaliśmy Draxlera i Silasa, to co nam szkodzi, ale nie. Na te transfery absolutnie się nie zgodzę. Nie oddam Lipskowi naszego czołowego zawodnika obecnie. Nie ma takiej możliwości. Odrzucam tę ofertę i, i nara. Mason mógłby zostać wypożyczony do Montpellier na rok i wydaje mi się, że wycieczka do Francji może temu zawodnikowi zrobić dobrze. Mamy Moreja na prawą stronę. Mamy Christensena, mamy Vagnomana, mamy Agu. Adaribo może zagrać na prawej obronie, więc wydaje mi się, że naprawdę tutaj to nie jest zła opcja. Wypożyczenie na rok, bez opcji wykupu. Pięknie, ja się zgadzam. Zobaczymy w takim razie, jak to będzie wyglądało. No i oczywiście Wolfsburgowi Christensena nie oddamy. Duńczyk zostaje u nas. Formacja defensywna, jeżeli chodzi o boki, jest dla mnie niezwykle zadowalająca i nie chciałbym tutaj już za bardzo kombinować. Zresztą zobaczmy, jak miałaby ona wyglądać, gdybyśmy, a w zasadzie jak będzie ona wyglądała, jak będziemy grali dzisiejszy mecz. Tak więc słuchajcie, Bella Ketchup razem z Kwasim. To są zawodnicy, których zobaczymy. No niestety w tym momencie rozczarowujący jest dosyć mocno jeszcze Weigel Bajgiel, więc nie chcę go tutaj wstawiać do podstawowego składu. Vagnoman z prawej strony, Kwasi w środku obrony, z lewej strony e, Agu, e, na, e, po, w środku pomocy Acosta i Fein. E, Brian Broda nie wystąpi na skrzydle, tylko na szpicy. Wirtz e, będzie rozgrywającym, a po prawej stronie nie może zagrać Wendlin, bo jest w słabej dyspozycji, dlatego zobaczymy Christensena, nie zobaczymy Christensena. O mój Boże, panowie, naprawdę będziemy musieli się tutaj teraz tak kulać w poszukiwaniu dobrego ustawienia. Eee, no kulamy się, kulamy, ale wydaje mi się, że w końcu się do tego dokulamy, robiąc w ten sposób. Nie, bo Vagnoman mimo że może być lewą pomoc. A, bo czekajcie, bo to nie jest lewa pomoc. Teraz to jest lewa pomoc. O. Eee, i teraz tak naprawdę to wszystko może wyglądać inaczej. Chociaż nie wygląda, nie wygląda, więc sekunda. Christensen powędruje sobie na prawą obronę, Vagnoman e, powędruje sobie na lewą, w zasadzie powędruje na prawą, nie wiem co robię, sekunda. Dobra, teraz doszliśmy do porozumienia, w zasadzie ja doszedłem do porozumienia ze sobą i swoją głową i pytanie, co robimy z lewą pomocą. Eee, chyba że Acosta może zagrać na dyszce?
Znaczy móc może, tylko co gra na to. No, że nie może. E, więc e, Wirtz zagra sobie tutaj. No duże teraz są braki kadrowe po tych wyprzedażach. No nic, no. No to w takim razie sorry Wendlin. Wiem, że może nie jesteś e, w najlepszej dyspozycji, ale zagrasz, no zagrasz. No co ja ci mam, chłopaku, powiedzieć? Zagrasz e, jak sto pięćdziesiąt, a jak, jak ci się to nie podoba, no to masz problem. Dobra, tak więc e, Hojo Kowalski na ławeczkę e, i w ten sposób na razie to wszystko nam się e, prezentuje. Gotowi jesteśmy do rozpoczęcia tego spotkania. Spotkania, które e, przesymulujemy sobie oczywiście oglądając, z tego powodu, że dla mnie bardzo istotne jest to, żeby między innymi Weigl e, pojawił się na boisku, dlatego też nie chcę tutaj, e, nie chcę tutaj w żaden sposób yy, dopuścić do tego, że komputer go nie wpuści, tak więc jest to dla mnie istotne. E, Wendlin, e, czeka go ciężka praca, on o tym wiemy, o tym wiemy, wszyscy o tym wiedzą, tak więc e, zobaczymy, jak będzie wyglądało to spotkanie. I tak przed tym meczem nie kupimy nikogo, kto mógłby się pojawić na boisku, więc e, nie ma sensu e, się tutaj w to bawić. No to co, rozpoczynamy, słuchajcie, rozpoczynamy. Wielkie transfery będą w tym odcinku, tego jestem pewny, bo mamy wielkie pieniądze. Ale ważne jest to, żeby ta drużyna w tym kształcie była w stanie też osiągać cele. E, powiem szczerze, nie wiem, czy jesteśmy w stanie wygrać z Bayernem Leverkusen w takim składzie. Na pewno jesteśmy w stanie na swoim stadionie ten mecz zremisować przynajmniej, więc miejmy nadzieję, że nam się to uda. Brakuje napastnika, brakuje klasowego środkowego obrońcy. To są zawodnicy, których naprawdę potrzebujemy. Głównym tutaj zawodnikiem, na którego ja będę zwracał uwagę, jest ten z dziesiątką na plecach jako czerwona kropka, czyli Wirtz, były zawodnik Bayeru Leverkusen. Zobaczymy, jak będzie w stanie sobie młody cały czas zawodnik poradzić z ogromną presją występu przeciwko swojej byłej drużynie, więc to jest coś, co bardzo mnie interesuje. Fein w środku pola razem z Acosztą. Zobaczymy, czy będzie działało to tak dobrze, jak w sezonie poprzednim. No jak na razie paskudne straty, jak na razie no nie wygląda ta gra tak, jakbyśmy sobie tego e, życzyli, tak jakbyśmy tego oczekiwali. I tak sobie myślę, że my w zeszłym sezonie graliśmy przecież na koniec wąskim zestawieniem, a tu zaproponowano mi zestawienie szerokie. Ehm, a, bo ja je testowałem pod, pod, pod układ z Carrasco. Okej, dobra, czyli ja sobie to przełączyłem, a nie było znowuż tego glitchu składowego. Dobra, ehm, niedobrze wygląda sytuacja na boisku obecnie, e, ponieważ zapraszamy do atakowania naszych rywali. No i to jest coś, co no, niezbyt mi się uśmiecha. Na szczęście teraz z zdecydowanie większą pewnością operujemy piłką. Ehm, jest Wirtz, ehm, podanie do Acoszty, Acosta, no ale panowie, nie możemy po, e, sprawiać e, sobie takich kłopotów samemu, bo podajemy do zawodnika, który jest podwajany i co on miał zrobić w tej sytuacji? E, tego nie wiem. No źle, źle to wygląda, jeśli chodzi o ustawienie. W szatni e, czeka nas, e, czeka nas e, rozmowa i, i szukanie usprawnienia tego wszystkiego, bo no zwyczajnie Nie mamy jak na razie argumentów w ofensywie, a w defensywie to wszystko jest takie balansowanie na naprawdę e, linię rozwieszonej bardzo wysoko. E, dobra, zobaczmy. Ładnie operuje piłką zawodnik numerem dziewiątym, podanie do dziewiętnastki i niestety kończy się to golem. Mendes strzela nam bramkę w trzydziestej ósmej minucie. A my chyba ani razu nie byliśmy pod ich polem karnym, jakby się nad tym uważnie zastanowić, a Mendes już drugi raz był w stanie nam zagrozić. Na szczęście Olszowski trzyma dyspozycję z poprzedniego e, sezonu jeszcze. A Costa do Wirtza, ale on nie ma z kim grać. To źle wygląda, chociaż jest Brian Broda, ale podanie od Wirtza. Ja tutaj na niego narzekam, a Brian Broda pokazuje, że warto mu zaufać. Brianku, jesteś naszym złotym dzieckiem. E, piękna sprawa, bramka do szatni, podnosząca na pewno morale, ale spójrzmy prawdzie w oczy, to była naprawdę słaba pierwsza połowa naszej drużyny e, i to wymaga, tak jak mówię, e, ingerencji. To wymaga ingerencji. Zastanawiam się, jak chciałbym w to zaingerować i wydaje mi się, że choć sam jestem fanem takiego eksperymentowania, to dojdzie do eksperymentu. pięć dwa jeden dwa, czyli pozbędziemy się skrzydłowych, wzmocnimy jeszcze środek obrony. No i chciałbym właśnie tutaj zobaczyć Adaribo w środku defensywy. Kwasi Bella Ketchup, ok. Albo może nie Adaribo, a Weigla, który dzięki temu, że będzie sobie tutaj um, grał w, w tym miejscu, e, będzie odrobinę, y, będzie odrobinę bardziej chroniony i to będzie ten nasz rozgrywający środkowy obrońca. Wagnoman na prawym wahadle to jest pozycja dla niego stworzona i dla Agu tak samo, więc o to jestem spokojny. A Costa z Feinem w środku pola. Wydaje mi się, że Fein na razie tutaj może zostać, wiecie co, nawet jemu zrobimy takie coś, żeby on był S P D-kiem, jeżeli jest szansa w ogóle ustawić go na tej pozycji, jest, więc on wtedy będzie niżej, a Costa będzie łącznikiem razem z, Wri-, z Wricem tutaj. No i na ataku Carrasco z e, Brianem Brodą. E, kolejne zmiany będą jeszcze, będziemy na pewno szukali tutaj e, jakichś wzmocnień, ale na razie niech zostanie to w ten sposób, czyli jedna zmiana, ale przede wszystkim duża zmiana, jeśli chodzi o całe zestawienie naszej drużyny, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. My jako kropki oczywiście czerwone, tak więc bronimy się, panowie, bronimy przed natarciem naszych rywali, żeby się tutaj nic złego nie stało po wznowieniu. Podoba mi się na pewno to, że teraz, przynajmniej liczę na to, że teraz będziemy zdecydowanie szczelniejsi w defensywie. Nie byliśmy, jedyny, kto nas ratuje, to jest Olszowski, no naprawdę nasz bramkarz jest przegenialny i powiem szczerze, nie wyobrażam sobie, żebyśmy sprzedali go, jeżeli go kiedyś sprzedamy, do innego zespołu niż do naprawdę gigantów. To jest Marc-André Ter Stegen moim zdaniem. Tego, to jest tego typu bramkarz, więc tutaj żadna sprzedaż do jakichś West Hamów, nie West Hamów czy em, innych tego typu klubów nie wchodzi w grę. Tutaj to ma być rekordowy, wielki transfer, ponieważ to już teraz jest wielki nam, em, bramkarz. Wirtz, ładnie rozgrywamy, Brian Broda, Brian podanie do Carrasco i debiutancki gol w Bundeslidze byłego zawodnika Atletico Madryt, ale mam wrażenie, że zdecydowanie lepiej zbalansowany jest ten nasz skład, że teraz to wszystko wygląda e, dużo bezpieczniej, tak, tak mi się wydaje. E, przy piłce e, nasz nowy zawodnik, czyli oczywiście Weigl, a teraz Acosta, nasz kapitan nie zdążył, nie zdążył. Oczywiście Acosta jest kapitanem, nie mam pojęcia, czemu opaska jest przy Fejnie, bo wydaje mi się, że tutaj nawet jak wejdziemy, to Acosta jest kapitanem, no sami widzicie, dziwnie. No dobra, czas na kolejne zmiany. Czy Briana sobie cofniemy tutaj? Wirtz musi odpocząć i chciałbym zobaczyć na napadzie, no właśnie, kogo ja bym chciał zobaczyć na napadzie? To jest bardzo dobre pytanie. Bo nie mam kogo zobaczyć na napadzie, tak więc Wirtz jednak chyba dograsz ten mecz do końca. No brakuje, brakuje nam wykonawców, więc jeszcze wielu zawodników ściągnąć będziemy musieli, no ale jest to oczywiste, biorąc pod uwagę fakt, ilu zawodników my sprzedaliśmy w tym sezonie. E, tak więc e, zastanawiam się, co możemy tutaj zrobić. Na dyszkę nikogo nie wprowadzimy, no bo zakładam, że nawet Weigl na dyszce będzie miał ogromny minus. Ehm, hmm, hmm, hmm. Kogo możemy zmienić? No a koszty wypadałoby w takim, bo, bo, bo trzeba nam dać dużo świeżości. Ja czuję, że, że potrzebna nam jest świeża energia, więc y, zrobimy przede wszystkim tak. Christensen wejdzie sobie za Vagnomana, żeby tutaj te wahadła dobrze działały, szybko działały i, i sprawnie. E, I... E, no i tak naprawdę teraz ciężko będzie zrobić jakąś więcej zmianę. Jakby... No, no nie jest to łatwe, więc Weigl wyjdzie sobie wyżej na pozycję defensywnego pomocnika, a w, do obrony wejdzie sobie jeszcze Ada Ribo. Prawo, nożny obrońca, grający też na prawej stronie, mogący grać na prawej stronie, więc on się powinien na tym obrońcy prawym odnaleźć. No niestety, Morales po raz kolejny nam strzela, ale te zmiany, które robiłem tutaj, nie miały na to wpływu, więc takie robiłem podczas tej akcji. No i zobaczymy, czy uda nam się jeszcze przechylić szalę zwycięstwa na naszą korzyść, czy może, może jeszcze dowieziemy ten remis. No ważne, żeby tu nie przegrać, aczkolwiek ja jak na razie z postawy drużyny, z wyniku w zasadzie, jestem bardzo mocno zadowolony. Weigl, teraz on jest tym, który odmierza tempo tych naszych akcji. Ładna wymiana piłek, Wirtz wjeżdżał tam w środek, ale nic z tego niestety nie wyszło. I zobaczmy, czy będziemy w stanie tutaj rozmontować ten ich atak. No nie podoba mi się, z jaką łatwością klepią oni przed naszym polem karnym. Skasuj tego Moralesa, zszedł on do boku. Zawodnik z numerem dwudziestym piątym, podanie do Moralesa, znów wjeżdżają, Olszowski nie będzie miał szansy, James nam strzela, panowie, wpuściliśmy ich po prostu, zaprosiliśmy ich W ostatniej dosłownie sekundzie tego spotkania. Jest to ogromny niedosyt. Jest to ogromny niedosyt. Jeden punkt przyjąłbym z dużym zadowoleniem, z dużą radością. No ale tutaj tego jednego punktu nie mamy, a przed nami spotkanie S K z S K Sturm. Na szczęście jest to no, zespół niżej notowany niż my, e, więc e, jestem zadowolony z tego, że nie trafiamy tutaj na jakiegoś, e, na jakichś wielkich rywali. Dostajemy propozycję za e, Felixa Agu z e, A S Monaco. Klikam tu nie dlatego, że chcę ją zaakceptować, po prostu ciekawy jestem tego, co to jest za zawodnik. E, dwudziestodwulatek Sekumara, e, ale no my się nie zdecydujemy na ten transfer, absolutnie. Tutaj odrzucamy to em, oraz odrzucamy propozycję transferu Belli Ketchupa. Oni nie odchodzą, my za to e, chcemy przejść, przejść do zakupów, jednak jeszcze nie znamy wystarczająco tych zawodników, których chcielibyśmy kupić w ofensywie, dlatego teraz zróbmy transfer em, defensywny. Zróbmy transfer tego gościa, o którego tak wiecie, zawadzaliśmy co jakiś czas, pukaliśmy co jakiś czas, ale zawsze brakowało nam pieniędzy, ale wreszcie te pieniądze mamy. Jednak na samym początku, zanim do tego dojdzie, em, czas zakupić środkowego pomocnika, bo potrzebujemy, potrzebujemy tych wzmocnień środka pola. No i zastanawiam się, czy będzie to ten Dudziak, e, czy może jednak e, będzie to ten, e, ten, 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 ten Koreańczyk. Gdzie jest w ogóle Dudziak, bo może on jest S P D-kiem po prostu, bo tutaj go w ogóle nigdzie nie mamy zaproponowanego. A tu jest siedemdziesiąt pięć. Eee, no on może grać S P D, więc to jest fajne, chociaż z drugiej strony teraz brakuje nam dziesiątek. Dobra, możemy pójść też po obydwu, ale na razie pójdźmy sobie w takim razie e, po tego jednego gościa. Ja chcę sam to przenegocjować, bo chciałbym mieć jak najszybciej go kupionego, bo bardzo możliwe, że on już zadebiutuje w Lidze Europy, e, więc pójdźmy po Tunezyjczyka e, i zobaczmy. No, Hano, e, Hamburger ostatnio nam proponował jakieś dzikie kwoty. Mam nadzieję, że tutaj e, nie będzie tak w tym przypadku. pięć milionów, co wy na to? siedem milionów. No to słuchajcie, spotkajmy się po środku na tej jego wartości i rozejdźmy się we właściwych kierunkach. sześć i pół, dobrze, niech będzie. Dla nas to jest dobry transfer, słuchajcie. Jestem gotów tego zawodnika ściągnąć i powiem szczerze, od razu myślę także, że jesteśmy gotowi ściągnąć tego zawodnika e, z Korei, bo wydaje mi się, że on naprawdę się tutaj dobrze odnajdzie. Ja na niego nie patrzę jako na piłkarza, nazwijmy to egzo- egzotycznego, bo przecież on jak długo już gra e, w... O Jezus, nie przypomnę sobie. W Darmstadt chyba on gra. E, dobra, rotacyjne występy. No i super, i to mnie cieszy. E, więc tutaj jesteśmy dogadani. E, pięć lat, e, zobaczmy, on będzie chciał trzy pewnie, e, znaczy będzie, chce dwa, czyli będziemy się dogadywali na trzy lata. Spoko, nie mam z tym problemu. E, no i zobaczmy, co tutaj jeszcze, czternaście milionów dwieście tysięcy klauzula odstępnego. Powiem szczerze, jestem zadowolony z tej klauzuli, bo e, to przebija stanowczo pieniądze, które za niego płacimy. Powiem tak, bez tego jestem gotów ci dać taką ofertę, oni się na to zgadzają. Pierwszy transfer mamy zrobiony, więc musimy, musimy tę kadrę naszą troszeczkę tutaj wzbogacić, no bo naprawdę e, nie wygląda to dobrze, jeśli chodzi o e, głębię tego składu, a rywalizując w tym roku na trzech frontach, bo ligowy, puchar w lidze i oczywiście i oczywiście yy, jeszcze Liga Europy, no to potrzebujemy, bo mamy, mamy ten podstawowy skład naprawdę dobry, no ale brakuje nam e, tych do tych mniej prestiżowych zmagań, tak bym to delikatnie ujął. Dlatego też chciałbym teraz zobaczyć sobie tego naszego pana z Korei, gdzie on się znajduje, tutaj jest, tak więc porozmawiajmy. Dobrze mówiłem, z Darmstadt. Myślę, że tutaj to będzie kolejny transfer, który jesteśmy w stanie zrealizować spokojnie, e, kupując go za mniej niż dziesięć milionów, więc e, fajnie, gdyby nam się to tutaj udało. E, zaoferuj kwotę, oczywiście, że tak. E, moja propozycja to osiem. Zobaczmy, co oni nam powiedzą. cztery miliony i luk. To jest bardzo ciekawa, to jest bardzo ciekawe rozwiązanie. Ale ja mam wrażenie, że z tego luka to my jeszcze będziemy mieli pożytek, wiecie co? E, więc e, be, bez luka zaproponuj nową kwotę, e, siedem i pół miliona, zobaczmy, co oni nam odpowiedzą. Ja tego luka e, nie chcę, okej, bardzo dobrze, bardzo dobrze, mi to, mi to pasuje, słuchajcie, mi to pasuje. E, jakby jeżeli ja mam na nim nawet nie zarobić, jeżeli gdzieś go kiedyś sprzedam, to ja to naprawdę przeżyję. Więc to są takie transfery, które są o tyle ciekawe, że są piłkarze, których gdzieś kiedyś po drodze zauważyliśmy. W innej karierze raczej nie byłoby szansy, żebyśmy ich kupowali, ale tutaj jest to fajna opcja. Rotacyjny piłkarz, znakomicie, fajnie, że znasz swoje miejsce, Paik, to mnie oczywiście cieszy. pięć lat to jest moja standardowa propozycja, on chce trzy, czyli w takim razie dogadamy się na cztery lata. Będziesz kończył mając trzydzieści jeden lat ten kontrakt, więc stary, naprawdę, e, nie najgorzej, bez klauzuli odstępnego, fenomenalnie e, i stary. Porozmawiajmy o twoim wynagrodzeniu, ja mam rzucić propozycję, moja propozycja to jest e, dwadzieścia plus sto, czy jesteś na to za, e, czy to cię zadowala? dwadzieścia jeden plus sto osiemdziesiąt pięć, spoko, ja dałem i tak bardzo mało, więc byłem trochę się, z-, jak to dałem, bałem się trochę, że on będzie chciał odejść. Nigdzie odejść on nie chce, wręcz przeciwnie, dwa nowe transfery przed Ligą Europy. To jest coś, co bardzo mnie cieszy, no bo tych wzmocnień potrzebowaliśmy. No i nie żeby teraz ten skład wyglądał miliard razy lepiej, ale sami rozumiecie, a my dostajemy propozycję z Manchesteru City za Acostę. I powiem szczerze, no kiedy piłkarz dostaje taką propozycję, no to No to chcę ją rozważyć. Chcę ją rozważyć, bo mimo mojego ogromnego przywiązania do tego zawodnika, no to nie możemy mu blokować e, kariery, e, nie puszczając go do tego typu klubu. Jednak chciałbym, żeby to był transfer, który nam się także opłaci. E, I zastanawiam się nad możliwością wymiany za młodego Palaversę, e, bo wydaje się, że to ma naprawdę sens. Jeżeli dalibyście nam Palaversę oraz siedem milionów siedemset tysięcy, to ja jestem z wami dogadany. Oni nie chcą nam dać Palaversy, chcą nam dać same pieniądze. E, więc biorąc pod uwagę to, jak istotny to jest zawodnik dla tej drużyny, to ja potrzebuję za kosztę pięćdziesiąt milionów. Oni pięćdziesięciu milionów nie chcą nam dać, to była wasza ostateczna propozycja, moja także. Ehm, fajnie Pep się z tobą rozmawiało, ale tutaj no nie dojdziemy do porozumienia, ale oczywiście nie zrobimy też, nie doprowadzimy też do sytuacji, w której em, po Acostę przychodzi zespół, e, jeden z największych zespołów na świecie, e, jeden z najbogatszych zespołów na świecie, a on nic z tego nie ma. Tak więc stary, jeżeli ty u nas dostajesz, no to zostajesz, to ja chcę z tobą porozmawiać, chcę ci dać po prostu podwyżkę. Ehm, jakby, no taka jest prawda. Nie chcę przedłużać z tobą kontraktu. Kluczowy będziesz oczywiście, e, to prosta sprawa, bez przedłużenia kontraktu, akceptuję to, e, co do tego nie mamy wątpliwości. E, nie będzie tutaj klauzuli odstępnego, mordo, e, jakby spokojnie. Ja tutaj przyszedłem po to tylko, żeby dać ci e, pieniądze i tyle. Czy ty jesteś zadowolony? Dziękuję. To tylko po to się spotkaliśmy z nim, żeby powiedzieć, że będzie zarabiał więcej. Słuchajcie, to jest nasz kluczowy zawodnik i jakby em, skoro on zostaje, to ja, ja chcę, żeby on się czuł naprawdę tutaj dopieszczony. To jest specjalna relacja, którą my z nim mamy e, i bardzo mnie to cieszy, że, że tak to wygląda. E, koniec raportu, jeżeli chodzi o zawodnika Bayernu Monachium, który nas zupełnie nie interesuje. Tak więc na tych, którzy naprawdę nas em, tutaj ruszają, musimy jeszcze chwilę poczekać. Dodatkowo sprawdźmy ten nasz budżet transferowy i zobaczmy, czy my spokojnie możemy pójść po tego Kabaka, e, czy też nie. I mu- muszę powiedzieć, że chyba nie. Chyba nie. Ja wiem, że to absurdalnie brzmi, mam sześćdziesiąt milionów, ale Hoffenheim za tureckiego środkowego obrońcę chciał pieniędzy gigantycznych. Tylko teraz zastanówmy się, czy on nie jest warty tych gigantycznych pieniędzy. Wydaje mi się, że jakiegoś napastnika będziemy w stanie ściągnąć za satysfakcjonującą nas e, kwotę, więc ja chcę, ja chcę pójść po tego Kabaka. Uważam, że on naprawdę jest tutaj tym, kogo potrzebujemy, bo jest całkiem młody, ale już ta ocena ogólna, jego doświadczenie i, i ogólne umiejętności wyglądają fenomenalnie. Porozmawiajmy z Hoffenheimem, aczkolwiek to nigdy nie są łatwe rozmowy, tak więc nie jestem jakoś mega pozytywnie nastawiony, wręcz przeciwnie, troszeczkę boję się tego, jak to będzie wyglądało. No ale zobaczmy, zobaczmy. Zaoferuj kwotę za piłkarza. Moja propozycja w tym momencie to jest czterdzieści pięć milionów plus dwadzieścia pięć procent dla Hoffenheim z, z ewentualnej sprzedaży. To jest ogromna propozycja, ale oni chcą po prostu wielkich pieniędzy i to jest to, o czym mówiłem. No, No wielkie, wielkie, wielkie wymagania mają, jeśli chodzi o finanse. Eee, I my tak naprawdę cały hajs z Silasa i z Draxlera wpakowalibyśmy w tego jednego środkowego obrońcę. A oni, no nie ugną się, nie ugną się absolutnie. Wymiana piłkarzy. Czy ja mam może kogoś, kto jakkolwiek mógłby ich zainteresować? To jest teraz pytanie. Powiem szczerze, transfer Kabaka troszeczkę nam by zabezpieczył środek pomocy. A e, paradoksalnie, no bo wtedy byśmy mogli Weigla tam wypchnąć. Więc ja zastanawiam się, czy ewentualnie oni nie chcieliby Feina. Bo jeżeli chcieliby na przykład Feina plus czterdzieści milionów, no to my wtedy mamy jeszcze bardzo przyzwoity, pokaźny budżet na napastnika. Zobaczmy. Fein i pięćdziesiąt cztery i pół miliona. Ta propozycja, którą wam złożę, jest ostateczna i jest moim zdaniem genialna. A nie mogę dać wam procentu. A, no to nie jest genialne, jest taka sama jak poprzednia. Eee... No nie, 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 no to jest za dużo. To jest absolutnie za dużo cza-, e, czat. To jest absolutnie za dużo. No nie jesteśmy w stanie sobie pozwolić na ten transfer. Jakby, e, no to, to, to są warunki, które nas przerastają pod, pod każdym względem. Znaczy jesteśmy w stanie to zapłacić, ale dla mnie to by było tak niemoralne, że, że, że nasz nie chce mi się o tym gadać. Tak więc no nie ma takiej opcji, więc będzie trzeba poszukać innego środkowego obrońcy. E, no mamy tu na rozkładzie też tego Elustando, który na jeden, dwa sezony nie byłby najgorszym rozwiązaniem, ale, ale czy my nie chcemy kogoś lepszego trochę, tylko że teraz kogoś lepszego w obecnej naszej sytuacji ciężko będzie trochę pozyskać. Ale możemy starym, łopatologicznym sponso-, e, sposobem jeszcze zobaczyć, kto jest w tej naszej Bundeslidze e, i a nuż znajdziemy tam jakiegoś fajnego środkowego obrońcę, o którym do tej pory nie myślałem, a jest to oczywiście e, możliwe. Tak więc, e, no co, lecimy sobie zespołami, patrzymy, czy jest ktoś, e, czyją ocenę ogólną byśmy znali. E, mi po głowie chodzi, nie ukrywam, teraz zawodnik Lipska, e, do którego pewnie jeżeli dojedziemy, to na niego się zdecydujemy, e, i, i będziemy go chcieli ściągnąć, e, bo chodzi oczywiście o Milenkowicza? Chyba tak. Zobaczmy, jeśli chodzi o Bayer, no oni mają Akanjiego, ale wydaje mi się, że tutaj niestety nie jesteśmy w stanie ściągnąć tego zawodnika. Jest ten Jordan, który wygląda nieźle. Jest Willy Orban, który też wygląda ciekawie, jako taki rezerwowy, a w zasadzie wiecie, taki... E, no nie, no nie może być to rezerwowy, nie może być rezerwowy. My szukamy gościa do pierwszego składu, no nie ma co się tutaj oszukiwać, e, więc na niego się nie możemy zdecydować. Jest Dawid Alaba. I to byłby bardzo ciekawy transfer, bo to jest Dawid Alaba, <clears throat> mający osiemdziesiąt cztery oceny ogólnej, trzydziestodwuletni.
Eee, ja go sobie tutaj dodam, tylko że w przypadku Dawida Alaby absolutnie niedopuszczalne dla nas byłyby jego zarobki. A też wypożyczenie ewentualne Dawida Alaby nie wchodzi w grę, patrząc na to, jak fatalnie wygląda obrona Bayernu Monachium. Jeśli chodzi o Borussię Dortmund, to tam jest oczywiście znany nam e, Elustondo i ogólnie poza tym nie wygląda to jakoś niesamowicie, chociaż jest ten Quarta i Caldara, ale ogólnie no, no jest to dosyć stara defensywa, e, więc no nie wygląda to jakoś mega przyszłościowo. W Eintrachcie jest znany nam oczywiście Mason Holgate, aczkolwiek jakoś ja... Ja, ja jestem wycofany, jeśli chodzi o tego Holgate'a, coś, coś, coś mi w nim nie pasuje. Augsburg raczej nie dysponuje niesamowitą defensywą, ale pana Risa Oxforda chętnie sobie prześledzimy, a nuż okaże się to być zawodnik warty naszej uwagi. Schalke, e, no Schalke tak, no ma tego Tiała, którego znamy doskonale sprzed lat. Jack O'Connell ma jakąś absurdalnie wysoką klauzulę odstępnego, a Matipa ustaliliśmy, a w zasadzie ja ustaliłem, e, że nie będziemy ruszali. E, Hamburger S V, e, no nie dysponuje tutaj chyba nikim e, niebywale dobrym. Jest oczywiście ten Wesley Fofana, ale nie wydaje mi się, żebyśmy byli e, gotowi go poznać na tyle szybko, żeby zapłacić tę klauzulę, która nie jest jakaś wysoka, jeżeli to jest zawodnik dobry. No ale sami rozumiecie. Znamy dobrze piłkarzy Herthy Berlin, e, jednak dobrze tak samo wiemy, że nikogo stąd raczej nie będziemy wyciągali, no bo no bo to nie są zawodnicy tej klasy, której my poszukujemy obecnie. E, Borussia Mönchengladbach czy dysponuje jakimś ciekawym środkowym obrońcą? No jest tutaj Gabriel. Gabriel, e, znany mi osobiście oczywiście z Arsenalu, ale tu jest Gabrielem z Borussii. I powiem szczerze, tu jest Gabrielem z Borussii grający, mającym dwadzieścia sześć lat, osiemdziesiąt trzy oceny ogólnej. Jeżeli bylibyśmy w stanie go kupić za tę wartość, to ja chętnie to zrobię. Ale nie możemy tego zrobić, więc na razie ten pomysł sobie porzucamy i lecimy dalej. Borussia jest R B Lipsk. No i właśnie, jeżeli chodzi o R B, nie chodziło mi tu oczywiście o Nathana Ake, nie chodziło mi tu oczywiście o innych zawodników, tylko Nikola Milenkowicz. To jest ten zawodnik, którego chcielibyśmy u siebie zobaczyć. dwadzieścia sześć lat, osiemdziesiąt oceny ogólnej. Wydaje się, że w obecnej sytuacji to jest naprawdę najciekawsze wzmocnienie, a e, będziemy w stanie poszukać sobie kogoś e, innego ciekawego, na przykład do transferu w styczniu e, i do, do tego, czego my teraz potrzebujemy, Milenkowicz zdaje się być naprawdę zawodnikiem idealnym. E, cały czas w sile wieku, cały czas myślę, że z perspektywami jakiegoś rozwoju, więc e, spróbujmy zapłacić mu pieniądze. E, no i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Zaoferuj kwotę za piłkarza, tak jest. E, chciałbym zaproponować Wam, słuchajcie, e, bardzo uczciwy układ. Daję Wam jego wartość plus pięć procent do następnej sprzedaży. Co Wy na to? Nawet sześć, bo mi się nie chciało dalej klikać, he?
dwadzieścia sześć dziesięć procent to jest dobra propozycja, em, to nie jest zły deal, e, ale spróbujmy się tutaj jakoś jeszcze z nimi poprzekomarzać. I to jest transfer, którego my dokonamy. Słuchajcie, biorąc pod uwagę obecne ceny i to, że nie mamy takiego wyraźnego, doskonałego, idealnego dla nas celu transferowego, w moim odczuciu to jest naprawdę, em, bardzo fajne wzmocnienie. Będzie to nasz najlepszy z klucza środkowy obrońca, em, mogący też grać na prawej stronie, więc niestety jest on wyraźnie zawodnikiem, e, prawonożnym, ale z drugiej strony mamy Belle Ketchupa, który może grać na lewej stronie, bo ma już pięć gwiazdek słabszej, więc bez problemu sobie poradzi, em, na tamtej pozycji. E, więc ja uważam, że to jest naprawdę bardzo dobre rozwiązanie, słuchajcie. E, cztery lata trans-, e, kontraktu oczywiście mu zaproponujemy, e, i jest to piłkarz, który, em, wystarczy nam na sezon dwa. Jest to dobry prze-, dobry łącznik pomiędzy... E, nie, bez klauzuli. Jest to dobry łącznik pomiędzy mm, takimi topowymi środkowymi obrońcami, a takimi, których mamy my. E, wiesz co? Proponuję, żebyśmy się tutaj nie bawili w to. E, tego ci nie dam, ale po prostu, e, damy sobie czterdzieści jeden i pół tysiąca i będziemy zadowoleni. Co ty na to? Mogłem mu dać w sumie ten, bo z-, nie widziałem, że on tak zszedł z wynagrodzenia, więc jest mi tym bardziej miło, że go posiada, e, że go podpisaliśmy. E, więc Nikola Milenkowicz jest naszym nowym nabytkiem. Wszystko więc wygląda zdecydowanie lepiej, aczkolwiek cały czas brakuje nam napastnika. Kadra zdecy-, e, kadra to co mnie cieszy, jest, e, w tym momencie dużo szersza, dużo głębsza, e, ale potrzebujemy napastnika. Tak naprawdę, będąc ze sobą szczerym, to potrzebujemy napastników dwóch, ponieważ, e, jakby, no, no trzeba spojrzeć na to w ten sposób, że, e, jest Brian Broda jest naszym zawodnikiem podstawowym. No dwóch napastników potrzebujemy, dwóch. Jednego takiego, który będzie topową, topową dziewiątką, e, dla nas w, na, w naszych kategoriach. Jednego takiego, który będzie mógł wchodzić z ławki i grać w Lidze Europy. Tak więc sporo pracy jeszcze przed nami. Ale na tę pracę i na debiut w Lidze Europy przyjdzie czas w jutrzejszym odcinku.